Dzisiejszą sesję na warszawskiej giełdzie zaczynamy na lekkich plusach w stosunku do wczorajszego zamknięcia, czyli rynek próbuje kontynuować wczorajsze, wczorajsze odbicie. Pomaga ocieplenie sytuacji na, na rynkach światowych i, i zwiększenie delikatne skłonności do ryzyka. Także na razie, na razie delikatne wzrosty. Natomiast patrząc w szerszym troszkę, w szerszej perspektywie, no to oczywiście cały czas dominującym trendem jest trend spadkowy, a to, co w tej chwili widzimy, możemy na razie klasyfikować tylko jako korektę, korektę trendu spadkowego. Na rynku walutowym, podobnie jak na, jak na rynku akcji, umocnienie złotego, także też troszkę większa skłonność do ryzyka. Natomiast również podobnie jak na rynku akcji, cały czas złoty jest w szerokim, w szerokim, w szerokiej perspektywie patrząc w trendzie spadkowym, także też, też korekcyjne umocnienie złotego. Ważnych danych dzisiaj zbytnio nie mamy z rynków światowych. Rozpoczynamy dzisiaj posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej u nas, natomiast no, nikt nie oczekuje zmiany poziomu stóp procentowych. Natomiast to, co jeszcze ciekawego dzisiaj wieczorem zobaczymy, to raport Beżowej Księgi w Stanach Zjednoczonych o dwudziestej, natomiast no, będzie to już po zamknięciu naszego rynku. Niespodzianką dnia, właściwie wczorajszego, wczorajszego dnia e, możemy określić skalę wczorajszych wzrostów i, i, i dynamikę e, odbicia. E, myślę, że dla wielu obserwatorów to było zaskoczenie. E, natomiast no, e, jeżeli chodzi o informacje ze spółek, to nic zaskakującego dzisiaj nie, nie, nie uzyskaliśmy. No myślę, że dzisiaj najważniejsze, najważniejsze to, na co patrzą inwestorzy, to, to czy uda się indeksowi WIG dwadzieścia domknąć lukę z poprzedniego, z poprzedniego tygodnia, która się rozciąga pomiędzy tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa punkty a tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt parę. Jeżeli by się to udało, to byłoby takie wstępne, techniczne, wstępny techniczny sygnał do, do kontynuacji odbicia rozpoczętego, we, rozpoczętego wczoraj.